Inkubator, no właśnie tu możemy się zjednoczyć. Zjednoczą się wszystkie organizacje pozarządowe i tu zdobywamy doświadczenie i wspólnie się wymieniamy tymi doświadczeniami. Jest to bardzo potrzebne, ponieważ organizacje, które nowe powstają, są zagubione, jeszcze nie mamy doświadczenia, więc inkubator to jest to, co powinno być.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam zapytać, czy tu jest y, inkubator organizacji pozarządowych?
Tak, proszę bardzo, proszę sobie usiąść.
Wie pani co, ja przychodzę w takiej sprawie. Jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Ufność, które powstało rok temu. I mamy problemy z rozwinięciem naszego stowarzyszenia. Słyszałam od koleżanki, że pomagacie takim organizacjom.
Nasz inkubator oferuje organizacjom szkolenia, doradztwo, a także przeprowadzamy z każdą organizacją skupioną w naszym inkubatorze analizę SWOT oraz wyznaczamy indywidualne ścieżki rozwoju oraz patrzymy na wskaźniki rozwoju danej organizacji.
Co trzeba zrobić, żeby przystąpić do inkubatora?
Rozmowa, którą teraz przeprowadzamy, jest rozmową pierwszą. Jeżeli by Państwa organizacja wyraziła zgodę na to, żeby w inkubatorze się znaleźć, podpisujemy porozumienie. W porozumieniu są wypisane prawa i obowiązki zarówno organizacji przystępującej do inkubatora, jak również prawa i obowiązki nasze jako inkubatora. Jeżeli Państwo jako młoda organizacja macie problemy z zapleczem technicznym, również oferujemy skorzystanie z całego sprzętu, czyli ksero, faks, drukarki, internet i komputery.
Doradztwo u nas jest bezpłatne i organizacja zgłasza się do doradcy, albo się wcześniej umawia telefonicznie, albo są wyznaczone dni, w których dana osoba przyjmuje i wtedy organizacja przychodzi i rozmawia z doradcą i doradca udziela jej odpowiednich instrukcji.
Słuchajcie, chciał, chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat y, obchodów y, z okazji Światowego Dnia Walki z Ubóstwem. Macie jakieś pomysły, co, co, co moglibyśmy zrobić razem i, i jakie jeszcze inicjatywy podjąć?
Czy na pewno będzie jakiś taki punkt gastronomiczny, to, to na pewno będzie.
Mhm.
Można też coś zrobić w kierunku dzieci, bo do tej pory nastawialiśmy się bardziej na osoby starsze.
Moglibyśmy zorganizować Takie atrakcje dla dzieci, malowanie twarzy, zabawy z chustą animacyjną. Tym bardziej, żeby się pojawiło też dożywianie, bo bardzo często te dzieci no, nie jedzą ciepłych posiłków. Nasze stowarzyszenie pojawiło się w inkubatorze trzeciego sektora w dwa tysiące ósmym roku, czyli od początku naszej działalności jesteśmy tutaj razem z nimi. I na co dzień korzystamy ze wsparcia, które oferują, wsparcia merytorycznego i wsparcia technicznego.
Organizacje, które działają w ramach naszego inkubatora, to są organizacje, które w zasadzie reprezentują niemalże wszystkie obszary problemowe pożytku publicznego, bo mamy organizacje ekologiczne, mamy organizacje sportowe, mamy organizacje działające na rzecz edukacji, opieki nad dziećmi, ale też są organizacje, które opiekują się osobami bezdomnymi, osobami przewlekle chorymi.
Dzisiaj na czterdziestu stoiskach będzie się prezentowało blisko sześćdziesiąt organizacji pozarządowych. Jest to takie wspólne święto częstochowskiego sektora pozarządowego, które chce pokazać się mieszkańcom naszego miasta. Chce, aby mieszkańcy wiedzieli, że mogą liczyć na pomoc właśnie z ich strony.
No i dzisiaj jesteście już z nami na promenadzie. Mieszkańcy, mam nadzieję, przy zmieniającej się pogodzie będą do Was przychodzić, będziecie mogli pokazywać to, co robicie i przenosić te idee do naszych mieszkańców. Proszę o przyjęcie dyplomów z podziękowaniem. Zaczniemy od inkubatora organizacji pozarządowych przy Agape. Przykład Częstochowy jest modelowy. Współpracujemy właściwie ze wszystkimi istniejącymi organizacjami pozarządowymi. W Częstochowie ich jest wyjątkowo dużo, bo to jest ponad sześćset dwadzieścia organizacji, z czego ponad czterysta korzysta z dofinansowania przez Urząd Miasta w ramach różnych programów i różnych konkursów, które prowadzimy. Na pewno duża zasługa pełnomocnika mojego do spraw organizacji pozarządowych, który na bieżąco pomaga, współpracuje, nieraz prowadzi wręcz za rączkę organizację.
Bardzo się cieszymy, że Pan przyszedł do naszego namiotu, który jest namiotem w chwili obecnej prezentującym partnerstwo, partnerstwo o nazwie Sieć Częstochowskich Organizacji Pozarządowych. Te organizacje czują, że mają wspólny mianownik i mimo że zajmują się przeróżnymi problemami, to coś konkretnego ich łączy.